Cześć kochane moje, Zdrowa Baba i Tarot z tej strony. Dzisiaj przychodzę do Was z czytaniem, czy on żałuje, że mnie zdradził. Kochane, 4, 6 lub 8, takie są cyferki dzisiaj do wyboru. Czy on żałuje, że mnie zdradził? Wybierajcie, zastanawiajcie się. Ja przez chwileczkę zamilknę. Mam nadzieję, że decyzja podjęta. Ósemka i szóstka na bok. Jeżeli wybrałaś czwórkę, to od Ciebie zaczynam. Karta tarotowa i anielska karta rada, giermek mieczy, koło fortuny i as mieczy. Kochana, były tutaj jakieś plotki, uszczypliwości, no nie do końca fajnie się między Wami działo. Były rzeczy może zbyt szybko wypowiedziane, które poraniły czy to Ciebie, czy jego. Kłótnia między Wami tutaj mogła jakaś być, ale w tym giermku monet też jest pokazana nauka. Pewne rzeczy musieliście sobie uświadomić lub on musiał sobie przede wszystkim uświadomić, musiał sobie uświadomić, że nie tędy droga. Poranił Cię, skrzywdził Cię i ma tego świadomość. Bardzo żałuje, że Cię zdradził i teraz ma nadzieję, że wszystko się odwróci na lepsze. Koło fortuny, które jest pokazane jako następna karta, mówi o tym, że on ma nadzieję, że wszystko, tak jak koło fortuny, wszystko się teraz odwróci. Będą nowe sytuacje, będą nowe możliwości, że mu wybaczysz, że inaczej spojrzysz na życie, że osoby też, które będą blisko Was, będą inaczej postrzegały Waszą relację. Koło fortuny przynosi zmianę na lepsze i on na to bardzo liczy. Zdradził Cię, ale ma nadzieję, że nie zabolało Cię to aż tak mocno, pomimo że naprawdę niefajne energie tutaj między Wami były. Dało mu to mocną nauczkę, no Ciebie pewnie poraniło jeszcze bardziej, natomiast jemu dało mocną nauczkę i teraz na co?
No właśnie, po kole fortuny jest as mieczy, więc albo mu dało taką nauczkę, żeby się poodcinać faktycznie od tej przeszłości, aby zastanowić się głębiej nad swoim życiem, aby nauczyć się rozmawiać, bo as mieczy robi porządki, as mieczy wyrzuca poza jego energię pewne rzeczy, które już nie są z nim spójne. As mieczy będzie dawał możliwość postąpienia zgodnie ze swoim rozumem i rozmów przede wszystkim, wytłumaczenia, przeproszenia. As mieczy to inteligencja, as mieczy to podejście takie bardzo zdroworozsądkowe do życia, to uświadomienie sobie, jak mocno Ciebie poranił i jeżeli chce tej zmiany, którą tutaj koło fortuny mu daje, czy może to jest tylko i wyłącznie jego pragnienie, aby teraz się pewne rzeczy zmieniły i aby on mógł tutaj Cię przeprosić i pewne rzeczy, pewne osoby wyrzucić ze swojej energii. Ale jeżeli okaże się, kochana, że on okej, zdał sobie sprawę z tego, że postąpił nie fair, że zauważył, iż Cię zranił, żałował tego, że Cię zranił, ale to koło fortuny jest tylko i wyłącznie w jego marzeniach i nadziejach na to, aby on mógł pewne rzeczy zatuszować, bo as mieczy to też wyrzucenie niepotrzebnych rzeczy, ale to też inteligencja na bardzo wysokim poziomie, a niekiedy inteligencja nie zawsze idzie w parze z sercem i możemy coś chcieć knuć i to też może się tutaj w tym właśnie rozkładzie pokazać. Mam nadzieję, że dla większości z Was nauczka poszła w jego stronę przede wszystkim i że on naprawdę bardzo żałuje tego, że Cię zdradził i że będzie chciał postąpić zgodnie z rozumem. Ale tak jak mówię, dla niektórych z Was może się okazać, że po prostu będzie chciał się na przykład lepiej ukryć, że dostał nauczkę, aby na przykład nie pokazywać pewnych rzeczy, nie mówić o pewnych rzeczach, tuszować lepiej pewne rzeczy. I niestety dla niektórych z Was może to iść właśnie w tym kierunku. No, dziewczyny, to czytanie jest ogólne. Ja Wam zawsze powtarzam, że jeżeli chcecie upewnić się, zapraszam do czytań prywatnych. Można sobie takie czytanie zamówić, natomiast tutaj, no niestety tym razem pokazały się dwie wersje i No różne wersje. Kochana, ósemka buław dla Ciebie jako karta rada. Telefon, kontakt, rzecz, na którą czekasz, informacja, na którą czekasz, już do Ciebie pędzi. To będzie kontakt mailowy, kontakt telefoniczny, spotkanie. Czekasz na nie i zaraz się to ziści, zaraz to będziesz miała. Ósemka buław to pasja, to namiętność, coś, co zadzieje się szybko. Ósemka buław to też dobre kontakty seksualne. No i nadal nie ma tutaj miłości. Jest pasja, jest namiętność, jest rozum. Czy to idzie w parze z sercem? No, nie zawsze. Ale kochane, też nie ma się co zrażać. Musicie poczekać na rozwój wypadków, a tu jeszcze ciąża, narodziny dziecka przyniosą wielkie błogosławieństwo dla Ciebie i świata. Ciąża może mówić o faktycznej ciąży, czyli tej fizjologicznej ciąży, ale ciąża to też mogą być nowe rzeczy, nowe pomysły, nowe sytuacje, które się blisko Was pojawią. No to koło fortuny też jakby jest spójne, prawda, z czymś nowym, co się pojawia. A więc piękna karta rada, kochana, tutaj dla Ciebie od kart anielskich. Ciąża to też błogosławieństwo, a więc błogosławiona jesteś i Wszechświat Ci błogosławi. Ciesz się tym, kochana. A jak tutaj się poukłada, no to, że tak powiem, to się zobaczy. Napiszcie, dziewczyny, jak to jest, jakie macie przeczucia, czy że faktycznie tutaj się wszystko pokaże z tej dobrej strony, że on dostał nauczkę, że Cię przeprosi i nie wróci do tego poprzedniego życia i do chęci zdradzania Ciebie, czy jednak będzie się bardziej tuszował, bo nie pierwszy raz Cię zdradził. Napiszcie, jestem bardzo ciekawa. Czekam na Wasze komentarze, na łapeczki w górę, bardzo czekam. Czekam, kochane, też na subskrypcje i proszę Was o te subskrypcje, bo one pomagają mi w rozwoju mojego kanału. Jeżeli wybrałaś numer 6, zobaczmy, karta tarotowa, anielska ta karta rada. Czy on żałuje, że Cię zdradził? Uhuhu. Dwójka buław, wieża, trójka monet. No tutaj to się w ogóle porobiło. Kochana, ma dwie ścieżki do wyboru. Ma dwie ścieżki i powinien zaufać swojej intuicji, a chyba nie bardzo jest mu z tym po drodze.
Nie wierzy swojej intuicji, nie wierzy, że taką drogę będzie, znaczy taką decyzję będzie w stanie co do drogi podjąć. Wie wprawdzie, gdzie chce dotrzeć, ale chyba trochę się pogubił przez tę zdradę. No, miał nadzieję chyba, i to mocną nadzieję na to, że w ogóle nic się nie wyda, ale się wydało i to tak z wielkim hukiem. Wieża to naprawdę spore zamieszanie, a więc nie jakieś tam delikatne rozmowy, tylko już taka kłótnia, no, na najwyższym poziomie. Tu musiało się spore zamieszanie zrobić i trochę w tym pomógł wszechświat. On chyba cały czas cieszył się, że będzie sobie mógł tak przeskakiwać ze ścieżki na ścieżkę, z osoby na osobę, z relacji na relację i tego był chyba nieświadom, że wszechświat ma inne plany, a wszechświat mu tutaj zrobił mocne, mocne zawirowanie. Runęło wszystko to, co do tej pory było. No i wygląda na to, że nie miał innego wyjścia, jak mocno żałować tego, co się pojawiło, co się zadziało w jego życiu, w waszej relacji, w jego relacjach być może. Kochana, trójka monet, która kończy to czytanie, pokazuje, że on sobie uświadomił, że budowanie relacji to system małych kroków. Tutaj nie można chapać pełnymi garściami, tutaj nie można krzywdzić innych ludzi, tu nie można pędzić przez życie. Aby poprawić relacje między wami, aby naprawić to, co się zepsuło, to, co się posypało, to już jest tylko i wyłącznie sposób na małe kroczki. To zbudowanie od nowa zaufania i tak jak jest powiedziane, że my budujemy zaufanie idąc mozolnie, schodek po schodku, tak tracimy to zaufanie, jakbyśmy zjechali windą. I to jest prawda. Jedno potknięcie, mniejsze, większe, jedno zawirowanie może bardzo silnie to zaufanie podburzyć. Natomiast aby odbudować coś, aby odbudować relacje, aby przeprosić, aby poprosić o wybaczenie, aby umieć rozmawiać na nowo, aby zbliżyć się do drugiej osoby. To są naprawdę maleńkie kroki i ta trójka monet to pokazuje. On chciałby, kochana, jeżeli dasz mu na to przestrzeń, pozwolisz mu na to, aby on od nowa te relacje zbudował, to prawdopodobnie mu się uda. Zobaczmy, co karty podpowiadają, a ty się boisz. Siódemka mieczy to zdradzone zaufanie. Siódemka mieczy to strach przed oszustwem, przed wbiciem, przed tymi wbitymi nożami w serce, w plecy. No, pogubiłaś się mocno, zranił cię, że tak powiem, do żywego i ty teraz boisz się, że nawet jeżeli on tutaj stara się, jeżeli mówi, jeżeli przeprasza, to ty mu kompletnie nie wierzysz. Siódemka mieczy to właśnie to zranione zaufanie. Siódemka mieczy pokazuje, że też śledzisz go, przyglądasz się, nie ufasz mu, podpytujesz, rozpytujesz na jego temat, upewniasz się, sprawdzasz, kontrolujesz. Siódemka mieczy pokazuje w tym rozkładzie, że jeżeli nie odpuścisz, jeżeli nie pozwolisz sobie samej zaufać mu, to nie ma sensu w ogóle ruszać dalej w te relacje. Żeby ruszyć do przodu i być w takiej energii zaufania, trzeba przede wszystkim właśnie odpuścić. Jeżeli nie odpuszczamy, no to niestety będziemy się zapętlać bardziej. Każda najmniejsza rzecz, która w ogóle nie musi być związana z jakąś zdradą, z jakimś problemem, będzie przez Ciebie być może źle interpretowana i wcześniej czy później ta relacja się posypie. Jeżeli chcesz pozwolić sobie przede wszystkim na to, aby tą relację odbudować, aby on mógł tę relację też odbudować, musisz z tej energii siódemki mieczy wyjść. Musisz nauczyć się, <coughs> przepraszam, zaufać na nowo. A masz moc i to jeszcze jaką piękną w tej karcie. Użyj swoich zdolności, by rozwiązać tę sytuację. Możesz to zrobić. Pięknie. No niekiedy balansujemy na linie. To życie nasze jest takim balansowaniem na linie po zdradzie. Ty w ogóle Na tej linie balansujesz bardzo mocno. No i cóż, kochana, no jeżeli nie odpuścisz, to wszystko runie jak ta bańka mydlana, jak ta wieża, która tutaj jest pokazana, ale masz moc. Jeżeli chcesz uzdrowić te relacje, to wiesz, w jaki sposób to zrobić. Dziękuję Wam, kochane, za to, że byłyście, że wysłuchałyście mojego czytania. Jak zwykle proszę Was o komentarze, proszę o łapeczki w górę, proszę o subskrypcję i do usłyszenia następnym razem. Ła, ta ósemka mi tutaj fruwa we wszystkie strony. Jeżeli wybrałaś ósemkę, tarotowa karta rada i anielska karta rada. I zobaczmy, czy on żałuje, że Cię zdradził? I to jeszcze jak. Zobacz, moc, dziesiątka mieczy, ósemka mieczy. Kochana, on uświadomił sobie, że no nie do końca rewelacyjnie się zachował. On Ciebie postrzega jako tę osobę z energią mocy. Jesteś dla niego i byłaś dla niego, no i być może będziesz dla niego również kimś, kto ma niesamowitą moc, kto ma umiejętności zaginania, naginania rzeczywistości do swoich potrzeb. Karta mocy mówi o tym, jak jesteś wspaniała, jak jesteś cudowna, jak jesteś kobieca, jak potrafisz być taką liderką w swoim życiu, liderką, za którą podążają osoby bez zająknięcia, bez zastanowienia się. I teraz on mógł poczuć się, ja nie chcę go tutaj tłumaczyć, ja tylko czytam karty. On mógł poczuć się jak ktoś, kto jest bardzo silnie skryty w Twoim cieniu. On mógł Cię również podziwiać, ale mogło mu w pewnym momencie zacząć to przeszkadzać. I z jakiegoś powodu ta zdrada się pojawiła. Myślę, że to był główny powód. No, wiadomo, każdy ma swój rozum i każdy dorosły powinien wiedzieć, co robi, ale on faktycznie tutaj przez moment pobłądził. Natomiast to, co pojawia się po zdradzie, to jest jedna wielka rozpacz. Dziesiątka mieczy, niesamowite wyrzuty sumienia. On się biczuje, jego myśli podążają i budują naprawdę najczarniejsze scenariusze. Żałuje tego niesamowicie mocno. Pobłądził, ale ma tego świadomość.
Ma świadomość, że wasza relacja się skończyła, że on nie widzi dla siebie wyjścia. Był z kimś, kogo uwielbiał, ubóstwiał i tę osobę zdradził. Ma do siebie niesamowity żal. Nie potrafi sobie w ogóle tego wytłumaczyć. Ósemka mieczy, która jest następną energią, no jeszcze bardziej to pokazuje, choć dziesiątka mieczy jest silniejsza, ale ósemka mieczy tutaj pokazuje, że on zamknął się w klatce z własnych myśli. Nie wie, jak się z tego w ogóle wyplątać, nie wie, co zrobić, nie wie, jak Cię przeprosić, nie wie, nie umie rozmawiać. Wszystko wydaje mu się stracone. Czarne myśli są w jego głowie, blisko niego tylko i wyłącznie energia smutku, żalu, złości na samego siebie. Jest wściekły na to, co zrobił, wściekły na prawdopodobnie jeszcze tę osobę, z którą Cię zdradził. No nic nie dzieje się teraz po jego myśli. Jest żałość, żal, ból, jest brak też umiejętności dostrzeżenia jakiejkolwiek możliwości wybrnięcia z tej sytuacji i jeszcze w dodatku boi się być z Tobą szczery, boi się przyznać, może oczywiście na zewnątrz chojraczyć i unosić się dumą i być opryskliwy, natomiast to, co się, kochana, dzieje w jego głowie, no to jest jedna wielka kupa nawet bym powiedziała, nieszczęścia. A Ty dostałaś jako kartę radę, kartę Księżyca. Karta Księżyca to w tej sytuacji może być zazdrość, złość, może być żal też na to, że Ty dałaś komuś zaufanie, a on to zaufanie zniszczył, zdradził, zdeptał. Ale karta Księżyca to też prośba, abyś spojrzała z innej perspektywy na to, co się wydarzyło. Pojawią się jakieś wyjaśnienia, jakieś tajemnice ujrzą światło dzienne. Być może ktoś chciał Cię jeszcze dodatkowo skrzywdzić, nie on, ale ktoś inny i no, namieszał, przyczynił się też do sytuacji, która się tutaj zadziała. Karta Księżyca o takich właśnie tajemnicach wychodzących na jaw może mówić, a więc zwróć na to uwagę, bo pojawią się jakieś sygnały, które otworzą Ci oczy, które pozwolą Ci przyjrzeć się całej tej sytuacji troszeczkę innej perspektywy, pokażą Ci coś w całkowicie innym świetle.
A tu jeszcze zdobądź więcej informacji. No właśnie, dotrzyj do źródła, kochana. Potrzebujesz więcej informacji. Rozejrzyj się zatem uważnie, zanim podejmiesz jakiekolwiek działania. Ja nie chcę go wybielać. Nie wiem, czy można wybielić kogoś, kto zdradza ukochaną osobę. No niemniej jednak warto zawsze przyjrzeć się, bo każdy z nas miewa chwilę słabości. Każdy z nas może mieć jakieś potknięcie. Czy to potknięcie powinno zaważyć na całym naszym życiu, na całej relacji? Oczywiście muszą gotowe być obie osoby na to, aby te relacje naprawiać. Dziękuję Ci, kochana, że ze mną byłaś. Bardzo Cię proszę o łapeczkę w górę, proszę Cię o komentarz, proszę o subskrypcję. No to czytanie może wymagałoby takiego uzupełnienia w prywatnym czytaniu. Jeżeli będziesz miała takie życzenie, mój e-mail jest w czasówce. Jeżeli nie, warto się zastanowić nad tą księżycową energią, która się tutaj pojawiła, tą odrobiną tajemnicy, tym innym spojrzeniem na pewne rzeczy. Całuję Was, Zdrowa Baba i Tarot.